Tego w moim słowniku. Ui! O nie! Ja!
Pierdziele.
O kurczę, wywaliło mnie!
Jak spadnę...
Jedziemy.
Jazda koleżeńska, chciałbyś.
A kurczę, nie trafiło cię.
No i kurwa!
Możesz tak zrobić.
<laughs> Cześć, o, da, czekaj na brata, czekaj na brata.
Tu jest!
<laughs>
Czemu to gówno się tak długo ładuje tutaj?
Papa! Papa!
Serwis.
<laughs>
<laughs> No nie.
Czekaj, brat jedzie. Brat jedzie, patrz za siebie.
O kurde! Ja myślałem, że cię zderzę.
O!
<laughs> O nie! O!
To mi wystrzeliło, <laughs> panie, jestem.
Cześć! O!
Oj. Ty, nie gadaj. Pogers. Nie tędy. Okej.
I to nie jest fajny wyścig, tak? A! A! Pa, brat!
Okropny jest.
Fajny, o co ci chodzi?
Jezu, ale ułomy.
Gościu, co próbuje jakkolwiek tutaj robić.
O! Jedźmy razem po kolei, no.
Nie!
Będzie śmieszniej, będzie widzieć, kogo wywala. <laughs> Kogo wywala wiatrak.
O Jezu!
Suń dupę.
<laughs> Jak to zakręciło!
Jedziemy!
<laughs> Lecimy!
Uuu! <laughs>
A bo to wiatrak musi ciebie wywalić, spoko.
Wiatrak musicie wywalić, musicie iść tam drugą platformę.
No.
O kurcze!
Pierwszy będę. Nie będę pierwszy. <gasps>
Co za gówno? Czemu ja dostaję, jak jestem niewidzialny?
Oj, oj.
O, Oskar!
<laughs> Co?
O Jezu. O, zaraz wybuchnę.
Tego mapy.
Ała, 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 ała.
Też.
Ja mam mój wyścig, ja mam wyścig zmiennokształtny jakoś tak.
Nie, nie gram wyścigów już.
Ja idę robić bunkier.
A ja nie wiem.
Idziesz grać w Lola z...
Idę.
Oglądać Boku no Pico.